Dzień dobry, witamy z naszego działu Ogród. Biominant, naturalna odżywka aminokwasowa Twoich roślin sadowniczych, warzywnych i ozdobnych. I chcemy Wam opowiedzieć i pokazać nasz hit, tym razem do kwiatów doniczkowych. Biominant 1, 2 oraz 3. Jedyneczka to naturalny koncentrat na bazie alg, który pielęgnuje, nawilża oraz wzmacnia. Dwójka to naturalna odżywka aminokwasowa, która dostarcza niezbędne składniki pokarmowe. I trójka, czyli preparat probiotyczny, który ogranicza choroby i odstrasza szkodniki. Oczywiście najlepsze efekty uzyskacie, stosując w komplecie te trzy produkty do Twoich kwiatów doniczkowych, ale także służy kwiatom balkonowym.